Kiedy robak cicho chodzi, To nikomu to nie szkodzi. Kiedy robak spaceruje, To nikt źle się z tym nie czuje. Gdy zobaczy ktoś robaka, Wtedy jest już niezła draka. No i kapcie idą w ruch, Albo packi te od much. Albo krzyk i popłoch duży, Niczym w samym środku burzy. Chociaż jest to robak mały, To wychodzą z orbit gały. Jakby był to potwór srogi I mógł odgryźć kawał nogi. Albo porwać wnet do gniazda, Wtedy się zaczyna jazda. Wrzeszczy mama, tatę woła, A on leci w pocie czoła. Wpada, pyta, co się stało? Zobacz, kolos jakich mało! Na to robak odpowiada:
Ja przychodzę od sąsiada. Wszystkie resztki wyczyściłem. Teraz u was się zjawiłem. Po co krzyki, po co bicie? Jeszcze mi jest miłe życie. Dajcie ujść mi z życiem, proszę. Bardzo prędko się wynoszę.
Morał z wiersza płynie taki: Bardziej niż my ich, boją się nas robaki.